Cześć, witam Was na kanale Pogadajmy o komiksach i jak zwykle zachęcam do subskrybowania kanału, klikania dzwoneczka, żebyście nie przegapili żadnego nowego materiału, komentowania, lajkowania i możecie również wesprzeć kanał, link macie w opisie. A przed Wami Superman Amerykański Obcy, jest to komiks autorstwa Maxa Landisa. Wyszedł on tutaj, został wydany przez wydawnictwo Egmont w serii DC Deluxe. Cena okładkowa to 94,99 i jak zwykle powtarzam, że możecie go śmiało nabyć 30% poniżej ceny okładkowej. Tutaj z tyłu mamy napisane inny Superman i to nie jest żaden, wiecie, żadne hasło marketingowe. Jak najbardziej jest to inny Superman, bo moi drodzy, ile mieliśmy już komiksów o originie Supermana, o tym, jak to wszystko się zaczęło. Jest tego cała ilość, każdy origin jest trochę inny, natomiast ten jest na swój sposób wyjątkowy. Jeżeli chodzi jeszcze o sprawy takie techniczne, twarda oprawka w obwolucie, pod spodem, tak jak to w poprzednich wydaniach DC Deluxe. Proszę bardzo. I może powiem, co takiego poniekąd wyjątkowego jest w tym komiksie. Jeszcze tak na początek, kto odpowiada za stronę graficzną. Mamy tutaj kilka historii. To są takie urywki z życia Supermana. Zaczynamy od jego tam lat młodzieńczych, gdzie miał kilka, może kilkanaście lat, aż dochodzimy no, do dorosłego Supermana. I każda z tych historii jest rysowana przez innego rysownika. Mamy tutaj Nicka Dragotę, Tomiego Lee Edwardsa, Jolly Jones, Jay Lee, Francis Manapul, Jonathan Case i Jock. Więc od razu, jak możecie się domyślać, te rysunki nie będą do siebie podobne, będą dość różnorodne i powiem Wam, że fajnie, bo każdy z tych rysowników nadaje pewien ton, który moim zdaniem pasuje do danej historii. Tak jeszcze tylko na początek, nie wiem, czy to widzicie, zaraz postaram się to pokazać. Ja mam chyba jakiś wadliwy egzemplarz, bo tutaj widzę na kilku stronach te dymki są rozjechane, że tak powiem. On w ogóle, tak szczerze mówiąc, dziwnie wygląda. Zobaczcie tutaj na obwolutę.
Ja go wyjąłem wczoraj z folii, a tutaj jakby ta folia naklejona na obwolutę się odkleja, odsklepia, jakkolwiek by to nie nazwać. W ogóle komiks przyszedł do mnie zafoliowany, a jest w takim stanie, jakby był używany i ktoś go zafoliował od nowa. To dziwne, bo tym bardziej, że kupiłem go bezpośrednio od Egmontu, będzie szła reklamacja. Nie wiem, może faktycznie jest to jakiś komiks ze zwrotów, nie mam pojęcia. No, ale w każdym razie no jest feler, bo te tutaj dymki są jakoś, no coś tutaj się źle nałożyło. Zobaczcie, tutaj jest to samo, czyli są takie jakby dwa razy nadrukowane w literki i niekoniecznie równo, bo się po prostu, no czytam, zacząłem to czytać, jakbym był trochę pijany. No tutaj mamy dokładnie to samo. Ja nie wiem, czy to w kamerze widać, ale myślę, że tak. No dobra, ale to jest <clears throat> jakaś wada mojego egzemplarza, nie ma problemu. Egmont pewnie nie będzie robił problemu, żeby to wymienić. No i tak jak mówiłem, zaczynamy od młodego Clarka Kenta, który jakby na samym początku mamy takie fajne, fajne tutaj sytuacje z Clarkiem, bo jak widzicie, on zaczyna latać, tylko że to na początku nie jest jak latanie, to jest jakby takie bezwładne unoszenie się. I bardzo fajnie sobie jest pokazana tutaj jego relacja z Martą i z Jonathanem Kentem, Jezu, nie Kane'em. Dlatego, że to są od początku jego tacy fajni rodzice, którzy pomagają mu jak mogą, starają się, no, żeby ten dzieciak nie czuł się jakimś dziwolągiem, żeby tak naprawdę no, czuł się, że jest kochany, czuł się, że jest ich synem. Aha, jeszcze jedna rzecz, to jest taka uwspółcześniona wersja tego originu Supermana i to też wygląda mi na jakiś Elseworld, no chociażby dlatego, że Jimmy Olsen jest ciemnoskóry i no, rzecz się ma już w dobie, wiecie, smartfonów, laptopów i tak dalej. I więc może tak, ja nie będę streszczał tych poszczególnych historii, chcę Wam raczej pokazać te rysunki, jak one wyglądają. Natomiast jeżeli właśnie jeszcze chodzi o tę historię, one to nie jest taka bezpośrednia ciągłość, to znaczy jest historia i kolejna, one jakby są tak fajnie napisane, że kończą się w taki sposób, że chciałoby się, wiecie, poznać dalej, co będzie, a przeskakujemy kilka lat do przodu. Tutaj mamy fajną, ciekawą historię, taką można by powiedzieć trochę lightową. Clark Kent Ląduje na statku, gdzie jest wzięty za Bruce'a Wayne'a. I ten Superman, ten Clark jest właśnie bardzo ludzki. To nie jest jakiś, tak jak to było w jakichś tam poprzednich originach, to nie jest jakiś półbóg i tak dalej. To jest zwykły chłopak, który potrafi się upić, który potrafi się po chamsku odezwać. Bardzo, bardzo, bardzo ludzki, który też no jakby nie jest, no mówię, to nie jest taki ideał, jak za jakiego zwykło się uważać Supermana. Mamy gościnne występy postaci Batmana, mamy Olivera Queena, jest oczywiście Lex Luthor, jak tutaj widzicie. I nie będę Wam tutaj mówił, nie chcę podawać żadnych elementów fabuły, bo zależy mi na tym, że jeżeli ktoś tego nie czytał, to powinien przeczytać, bo jest to bardzo fajny komiks. Jest to zgoła inne podejście do Supermana od tego, jakie znamy właśnie z innych originów. No, zobaczcie, tutaj akurat to Wam mogę zdradzić, nie powiem jak, ale zobaczcie, to jest pierwszy kostium Supermana. Peleryny nie kojarzycie? No bo to nie jest jego peleryna. Zgadnijcie, czyja. Także poznajemy tutaj pierwsze jakby tam, pierwsze jego, znaczy takie momenty, pierwszy moment z Lois Lane, to jak oni ze sobą tutaj, jakie ze sobą mają relacje, jak powoli no, rodzi się między nimi coś, czego się sami nie spodziewali, czyli uczucie. I tak jak mówię, po kolei przeskakujemy do tych już jakby dorosłych lat Clarka Kenta, ale widzicie, to dalej jest Clark Kent. To są akurat jego kumple, którzy gdzieś tam znają go od małego jeszcze z Kansas. I oni przyjeżdżają, idą gdzieś tam napić się piwa, normalnie jak zwykli ludzie. Clark nie jest jakimś takim, ani tutaj takim typowym rasowym ciamajdą, jakiego zwykł udawać, będąc Clarkiem Kentem, ani też nie jest jakimś posągiem, bogiem. To jest normalny człowiek, który jest zagubiony, który tak naprawdę do końca nie wie, skąd się wziął. Poznaje jakby takie strzępy swojej rodzimej planety. Tutaj akurat mamy spotkanie z Ważniakiem. Całkiem fajne i też pokazane, jak ludzie reagują na tego Supermana. Bo kiedy na początku jest to facet, co do którego nie wiedzą, jak się zachować, co do którego no, nie wiedzą, jak go traktować tak naprawdę, no to potem widząc jakby coraz większe rzeczy, które on robi, to tak naprawdę no, Pojawia się tutaj takie fajne jakby rozgraniczenie, to jak patrzą na niego ludzie i z drugiej strony jak patrzy na niego Lex Luthor. Lex Luthor też jest tutaj pokazany nie jako jakiś tam maniak, taki typowy szaleniec, tylko jako biznesmen, no upaprany w dość, powiedzmy, taki bezwzględny, ale bardzo, bardzo, jak to się mówi, konkretny człowiek, który ma jakieś tam swoje cele ale tak jak mówię, nie jest to jakiś taki typowy obłąkaniec czy szaleniec, bardziej po prostu bezwzględny człowiek, bezwzględny biznesmen. Na końcu mamy galerię okładek, kilka tutaj szkiców i takie tutaj od Landisa bodajże takie propozycje, jak poszczególne te historie, te odcinki mają wyglądać. I moi drodzy, to by było na tyle. Więcej o tym komiksie w zasadzie nie trzeba mówić, jego po prostu warto przeczytać. Jest to naprawdę bardzo fajny, ludzki Superman, taki zwykły człowiek. Człowiek, z którym moglibyście wyskoczyć właśnie do baru, spotkać się, napić się piwa, soku orężady, czegokolwiek. I taki Superman, który jest właśnie jak ludzie. Nie jest jakimś tam bardzo takim wielkim symbolem nadziei i tak dalej. To jest normalny facet, który po prostu jest dobrym człowiekiem, który chce pomagać. I tyle. No właśnie, no i tyle ode mnie. Jak najbardziej polecam Wam ten komiks. Odnośnie samego Maxa Landisa nie będę się wypowiadał. Tak szczerze to przygotowując się jakby do omówienia tego komiksu dopiero dzisiaj, już po przeczytaniu tego komiksu dowiedziałem się, że no nie jest to do końca człowiek, którego powinniśmy jakoś tam, no wiecie, lubić czy propsować, no ma swoje za uszami, aczkolwiek ja chciałem tutaj omówić sam komiks, a sam komiks jest po prostu dobry, jest nawet bym powiedział świetny, fajnie się to czyta, nie nuży. Troszkę to przypomina <clears throat> z budową Spider-Man Historia Życia, czyli też jest historia, przeskok czasowy, kolejna historia, kolejna historia, kolejna historia i bardzo fajnie. Uważam, że jest to ciekawie opowiedziany origin Supermana, inaczej niż te, do których żeśmy się przyzwyczaili, więc taki komiks jak najbardziej warto kupić, przeczytać. Wydaje mi się, że jest to jeden z tych komiksów, do których będę wracał. A powiem Wam szczerze, że w ostatnim czasie jakoś tych komiksów tak dużo nie ma, bo niestety i odnośnie Batmana, i odnośnie Supermanów Jest coraz więcej takich komiksów, że po prostu przeczytam i zapomnę, więc jest to jeden z tych, można powiedzieć, lepszych, także jak najbardziej polecam. Tyle ode mnie. Widzimy się za kilka dni. Pozdrawiam, cześć.